Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku. Dzisiaj gramy w Rummikuba. Więc gramy, gramy, gramy. Gramy, no niestety musimy praktik. Dlaczego praktik? Ponieważ nie mamy pieniążków, więc musimy iść praktykować. Reklama na dobry początek, jej, fajnie się odcinek zaczyna. Nie wychodźcie, zasubskrybujcie. Ten znak, taka przerwa na ten. Na odcinek, dobra. Gramy w Rummikuba znowu. Wy lubicie Rummikuba chyba, bo wam się podoba Rummikub. Mamy trochę, no nie mamy fajnych w sumie na razie, musimy chyba podobierać trochę. O, tak mi się wydaje, o matko, ona zaczyna dobrze. My zaczniemy gorzej. Potrzebujemy dwunastkę. A nie, mamy, możemy wyłożyć. 11, 12, 13. Najlepsze jest w tym trybie to, że mamy nieograniczony czas, więc możemy teoretycznie sobie grać tyle, ile chcemy. Nie to chciałem, tylko to. Dobra, coś jeszcze by nam się przydało? Tak, to tu. Coś jeszcze w sumie? <laughs> Możemy coś jeszcze zrobić? Nie, nie mamy. Dobra, to tyle. Że o co chodzi? Ale o co biega? A dlaczego ja dobrałem? Dobra, za chwilę weźmiemy coś innego. Najpierw się wyłożymy może, co? 11, 12, 13. No i dobrze. No i dobrze na razie. Przepraszam za niektóre dźwięki tutaj, ale mój brat jest w moim pokoju, bo nie wyjdzie, tylko musi tu siedzieć i kaszleć, bo jest chory. 6. Jeszcze raz 6. Coś jeszcze? Chyba nie. A może jednak 10, 11. Dobra. Jak mówiłem wcześniej, właśnie fajne jest to, że tutaj jak praktykujemy, to mamy nieograniczony czas. Więc jest fajnie. Mogę jeszcze czwórkę dać w sumie. A tak to musimy się męczyć jeszcze. Jedenastkę czerwoną by się przydała, albo dziesiątka jakaś. A nie, w sumie możemy zrobić coś takiego. Możemy się pozbyć tych kart. Zrobić takie coś. Takie coś możemy zrobić. O, Janek myśli. Jednostka myśląca. Dobra, co możemy w sumie jeszcze zrobić? Czwórkę by się przydało czerwoną, żeby ktoś wyłożył, nie? Fajnie by było. Niestety.
O, mamy Jokera. Mamy jedenastkę taką, więc możemy tego Jokera sobie użyć w jakiejś fajnej sytuacji. Prawda? No właśnie tak. Możemy zrobić coś takiego. Dobra. A ktoś przełożył niefajny. No i co my teraz zrobimy? Możemy zrobić ewentualnie to. W sumie. Coś jeszcze możemy zrobić? Na razie nie. Dobra. O, jeszcze tą dwunastkę możemy tu dać. Nie tu. A tu, no. Tu możemy dać, więc to się przyda. Jak nikt nic nie zrobi jakiegoś porządnego ruchu. Dwunastkę, dziesiątkę możemy jeszcze tu dać. No. Czwórka jest czerwona, nie ma jeszcze. Dziesiątka jakaś fajna. Nie. Nie, no to nie ma sensu, to nie będzie miało sensu to, co chciałem zrobić. Albo będzie miało. Będzie miało? Tak? Nie, nie będzie miało. Dobra. O, ale to te Jokera kolejnego wyłożył. A to bez sensu to zrobił w sumie. Chyba. Nie? Tak mi się wydaje. Albo nie? Nie, no trochę bez sensu. No bez sensu, już mam plan co zrobić nawet. Jak zdobyć Jokery wszystkie. O, co on tu robi w ogóle? Jakie skomplikowane ruchy. Patrzcie, co za chłop. Ale pojechał. To była mocna runda. No nie, no co ty robisz, dziewczyno, nie. No nie. No nie. Nie. No nie. Coś ty zrobiła. Kobieto. Spieprzyłaś wszystko. Mój cały misterny plan poszedł się, delikatnie mówiąc, zniszczyć. Coś ty narobiła, babsztylu jeden wstrętny. Dzień kobiet dzisiaj. Przepraszam. Ale chamsko się potraktowałem. Przepraszam panią w brązowych włosach. Dodajmy tu. Czwórkę mamy tu. Co? Jeszcze by się przydało coś zrobić. Gdzieś jest ósema? <laughs> Tak niezbyt w sumie. Szóstka. Gdzie by ją wcisnąć? A co jakby zrobić tu? Tu. 6, 7.
8. Tę ósemę przełożyć tu. Tą ósemę też by można było gdzieś przełożyć, ale trzeba zrobić dobry ruch. Dobrze, że mamy nieograniczony czas, to możemy myśleć długo. Trzeba coś z tą ósemą zrobić. Siódemę dajmy na razie. Tu ósemę, tu. No jak to sensu chyba nie ma, co? 9 nie ma nawet. Jest 9 w sumie tu. A mamy dziewiątkę, dobra, możemy dołożyć. A szóstka gdzie by była? Widzicie szóstkę? Tu jest szóstka. A co by możemy zrobić z tą szóstką? Szóstkę już nie potrzebujemy w sumie na razie. To wszystko? Dobra, coś inwalidnego jest. Gdzie mamy coś inwalidnego? Tu te siódemy mamy. Siódemy trzeba byłoby znaleźć, skombinować gdzieś. Tu. To. Tu. A to? Szóstka. Tu jest szóstka. Kombinujemy znowu. Wiem, że kombinujemy. Ale jak kto nie kombinuje, ten nie mam powiedzenia w sumie do tego. To można dać tu. Zostaje jedna szóstka. Ajajaj. No ajajaj. I wszystko poszło się niszczyć. No i co? I co my teraz zrobimy? Panowie, mamy problem. Kobiety. Przepraszam, muszę coś zakomunikować bratu. Przepraszam, już jestem. Musiałem tutaj powiedzieć bratu, żeby nie kaszlał łaskawie, bo mi przeszkadza w filmie i wy też pewnie się denerwujecie. Musimy to... Co my z tą szóstką możemy zrobić w sumie? Coś możemy zrobić? Tu jest, tu. No nie, to nie ma sensu przecież, no. Ósemka gdzieś jest wolna? Nie ma wolnej chyba ósemki. Jest wolna ósemka. O.
I ósemka czarna wolna przydałaby się. Albo piątka czarna wolna. No tak jakby nie ma. A ósemka? Bez nich nic nie zrobimy niestety. Chyba. Siódemkę można tu walnąć. Zostanie jedna szóstka. No i co z tą szóstką zrobić? No piątka. Kombinujemy teraz trochę bardziej. I co my z tą dwójką zrobimy, co? Układanka cacanka, nie do przejścia. 1, 2, a 3? Jest? Jest. A to? Nie możemy tu. Musimy rozwalić trochę cały ten system. Pyk. Tak? Pyk. Jest pyk czy nie? Chyba nie. Tu 4. Ale rozwalamy teraz. 5, 6, 7, 8, 9, 10. W sumie już niczego na razie nie potrzebuję. Na razie. Czekaj, czekaj. I trójka by się przydała taka. Taka. I trójka teraz by się przydała im taka. Ja coś wykombinuję, wiem. Ja wierzę w siebie, że coś wykombinuję. 1, 2. 1, 2. Nie, to musi być tu, wiecie? To musi iść tu chyba. No. A co my z tym zrobimy w takim razie? Co my z tym faktem zrobimy? Gdzieś jest inna trójka? Albo czy my możemy gdzieś to... Komunikuję coś bratu, przepraszam. Przepraszam. I co my robimy z tym faktem? Aj, trudne to. Trudne to, trudne, bardzo trudne. Nie powiem. Piątkę tu dajmy na razie. O Boże, ale combination. Tą piątkę damy tu. No i tak jakby trochę jest lepiej. Tak mi się wydaje, no chyba nie jest lepiej. No nie, nie jest lepiej. Wszystko porozwalane, cały system rozwalony.
Albo jeszcze nie. Damy radę, podniesiemy się z tego. Czwóreczka. Tą czwóreczkę można byłoby tu dać. Czwóreczka tu, co? Zostaje w sumie dwójka, piątka i czwórki dwie. Jokerito. Dajmy szóstkę na razie. Matko jedyna, przestań już. Nie, nie, nie. Tu miała być siódemka. Taka o. O, jest 6, 7, 8. Joker może iść na razie tu. Szóstka tu. O Boże, combination Janek. Kiedy nie chcesz przegrać. I dwójka, a trójka? Gdzie jest trójka? Tu jest. No i nieskończone kółko, kurde. 2, 3, 4. 6. Możemy dać na razie tu w sumie. Tak, na razie zróbmy. Teraz potrzebujemy siódemki czarnej i to będzie ostatnie, co potrzebujemy. Jest tu. I teraz potrzebujemy nadal siódemki czarnej i nic to nie zmieniło. No tak, mamy problem trochę. <laughs> Albo czwórki czarnej. Też nie ma. Tu jest czwórka, gdzieś mamy zastępczą czy cokolwiek. Chyba nie. Chyba nie. Chyba nie. A może jednak? Właśnie nie. Chyba musimy się poddać i wszystko cofnąć. No ja nie mogę stracić tak dobrego ruchu. Przecież się już wszystkiego pozbyłem tutaj. Szkoda, że tak długo wszystko idzie. 7, 7 to jest ostatni. To będzie game changer. Musimy to ładnie zakończyć. Siódemka czarna. UR siódemka. No tu jest Jokera potrzebujemy. A siódemka jakaś inna by się znalazła? No niezbyt. I tu jeszcze trójki mamy. O Boże. I co my z tym zrobimy? Tu dajmy na razie. Tu jest dwójka i tak. Matko jedyna. Dobra, cofamy wszystko. No to nieźle nam wyszło. Tak nam wyszło, że nam nie wyszło w sumie. Beznadzieja.
Wszystko beznadziejne i musimy wszystko od nowa robić. Ale się pozmieniało teraz, co? Się pogubiłem. Mogę dać i mam wolnego jokera. Będzie 3, 4, 5. Tak będzie? Na razie nic nie kombinuję jeszcze. Tym razem się na 100% pewnie, czy nie możemy. Tu możemy zrobić 6, 7. Nie możemy. A gdzie ona była? Gdzie ona tam gdzieś musiała być? Halo. Gdzie ta siódemeczka była? 6, 7, 8 może? Tak było? Znowu się gubię we wszystkim. Trochę się pogubiłem. Oj, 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 oj. No dobra, spróbujmy jeszcze raz. Tu dajmy tu. Joker wolny. I zróbmy tylko tyle na razie, co? Bo nic innego nie możemy zrobić chyba na razie, co? No nie, no dobra, zaakceptujmy. Lepiej małymi kroczkami iść niż wielkimi, ale się gubić, tak? To jest moje zdanie chyba na ten temat. O co on ruszył moje tutaj rzeczy święte? Dobrze, że oni też szybko robią. Dobrze, że to są roboty. Dobrze, że gramy z robotami, naprawdę. On robi skomplikowane ruchy teraz w sumie. I teraz przegram. Wszystko się poszło. No i mam 4 karty, oni mają mniej. 9, 10, 11. Na razie tyle. A 2. No dobra, na razie dajmy tyle, bo znowu będę kombinował. I będzie tak źle, że już się nie odnajdę w tym. Complication ruchy na razie. Skomplikowane ruchy. Co on tu robi? On. On. Tak, to jest on. No i wygrał chłop. Widzicie, mówiłem, że ktoś inny wygra. Dobra, kochani. I tak na tyle długo robiliśmy ten jeden ruch, że odcinek cały z tego wyszedł, więc nie będziemy już robili kolejnej rundy. Jeśli chcecie kolejną rundę, jeśli chcecie w ogóle kolejny odcinek z Rummikuba, zostawcie tutaj 8 łapek w górę, będę wiedział, że chcecie. Jeżeli nie chcecie, to po prostu tyle łapek nie zostawiacie. Widzimy się już jutro o godzinie 16:00 w innym filmie. Pa, pa!